W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie kanały na YouTubie bohaterów serialu 19+. Z mojej strony zachęcam do zapoznania się z ich treściami, bo niektóre naprawdę są bardzo fajne. Wszelkie linki znajdziesz w opisie. Również chciałbym zachęcić was do pozostawienia łapki w górę, żeby ten film dotarł do większej ilości osób. Co fakt, Żaneta nie prowadzi swojego kanału, ale może jak wbijecie do niej, to zacznie coś nagrywać. Serialowa Lena, czyli Anka, prowadzi dwa kanały. Jeden jest o tematyce fitnessu. Widać, że Ania stara się prowadzić go w miarę regularnie. O drugim pewnie coś słyszeliście. Nazwa to Ferajna. Tam znajdziecie piosenki, chyba będzie ich więcej i różne challenge. Na ten moment jest tam parę filmów, także trudno stwierdzić, co tam będzie. Serialowy Seba też prowadzi kanał wraz z ziomkami. Głównie znajdziesz tam muzykę. Jeśli ktoś z was lubi rap, to zapraszam. O tym kanale pewnie dużo osób wie, ponieważ pani Iza nagrała na mój temat film, a poza tym na niektórych odcinkach poruszała temat 19+. Serialowy Frodo ma kanał, lecz nie publikuje tam od ponad 2 lat. O kanale serialowego Rafała, czyli Michała, na pewno słyszałeś. Jeśli ktoś w komentarzu napisze, że nie słyszał, to serio się zdziwię. Niestety od dłuższego czasu nic tam nie dodaję, ale znajdziesz tam różne ciekawe treści, związane z serialem i nie tylko. Tutaj nie będę na pewno się rozwodzić długo, bo każdy wie, każdy zna. Dla niewtajemniczonych. Serialowa Mela i Arek również mają swój kanał, lecz od dłuższego czasu nic na niego nie dodają. Może Marcin nie występuje już w serialu, ale o jego kanale też powiem. U serialowego Oskiego znajdziesz różne treści i też wrzuca czasami swoje demo. Tam możesz zobaczyć, w jakich produkcjach grał, także polecam. Ja nie wiem, czy Yuri dalej będzie w 19+, czy też nie, ale też ma swój kanał, na którym przeprowadza wywiady. Na ten moment jest odcinek serialowo Martą i Kasią. Serialowa Ala też ma swój kanał i nawet kiedyś go udostępniłem na karcie społeczność. Na jej profilu znajdziesz kilka ciekawych filmów, które musisz zobaczyć. Kiedy szukałem tych wszystkich kanałów, to myślałem, że serialowa Zuza go nie ma, ale coś mi podpowiadało, żeby to sprawdzić. No i moje przeczucie mnie nie zawiodło. Na kanale Justyny znajdziesz głównie vlogi. Kanał jest dość świeży, bo publikuję na nim od 4 tygodni. O tym kanale nie będę się zbytnio rozwodzić, bowiem ostatni film Marcelina dodała 6 lat temu. Zapewne są tu fani gier, więc wbijaj do serialowego Alexa. Naprawdę warto, jakby co to on sam robi te gry. Ostatni kanał należy do Tymka, czyli serialowego Filipa. Na temat jego kanału mógłbym dużo mówić, lecz nie chcę zbytnio spoilerować.
Pewnie ktoś zauważył, że nie wspomniałem o jednym kanale. Mogę tutaj wyjść przed wami na osobę nieprofesjonalną, ale nie będę promować osób, które oszukują swoich widzów. Nie chcę mieć nikogo na sumieniu, ani żebyście mi pisali, że promuję z kamera. Może kiedyś o tej osobie coś jeszcze nagram, a mogę wam powiedzieć, że mam naprawdę dużo do powiedzenia. Daj znać w komentarzu, o którym kanale nie wiedziałeś przed tym filmem.